T V Podkarpacie kropka P L.
Zakończyła się rywalizacja podczas pierwszego dnia finału drużynowych Mistrzostw Świata w wyścigach motocyklowych na lodzie. Na trybunach sanockiego toru lodowego pojawiła się liczna grupa kibiców, którzy oklaskiwali poczynania lodowych gladiatorów, jak zwykło się określać zawodników reprezentujących tę dyscyplinę.
Sądzę, że poradziliśmy sobie jako organizatorzy. Przed nami jeszcze finały. Lód jest przygotowany w odpowiedniej jakości i odpowiedniej grubości. Technicznie, regulaminowo zawody zostały przyjęte przez sędziów F I M u, więc sądzę, że nie ma zastrzeżeń, bo jeśli by one były, oczywiście zawody by się nie odbyły.
Jest to całkiem coś innego, gdyż na normalnym żużlu speedwayu y, po prostu składamy się w łuk, y, jeździmy w większym kontakcie koło siebie, jest można powiedzieć więcej wyprzedzania. Y, no tutaj jest mniej mijanek, y, chłopaki jadą na pełnej prędkości praktycznie cały czas, gdyż jadą, tylko się pochylają w zakrętach. Jest to troszkę niebezpieczne, mają te kolce takie. Myślę, że wszystko dobrze zorganizowane, wszystko idzie płynnie. Co prawda zimno, ale atmosfera nas rozgrzewa.
Jest dla nas bardzo ważny, ponieważ naszą działalnością możemy pomóc naszemu miastu, możemy przysłużyć się i zrobić coś dobrego. No, dosyć odważni są, dosyć adrenalina jest i podziwiam tych panów, bo naprawdę fajna, fajna zabawa.
Jeśli Ice Racing w Grodzie Grzegorza, to nie mogło zabraknąć motocyklistów Pirates of Roads Sanok.
To już jest kolejny raz, kiedy uczestniczymy w organizacji tego wydarzenia i bardzo się cieszymy, że możemy taką imprezę gościć w Sanoku. Chodzi o szeroko pojętą ideę motocyklizmu, szerzenia tego pozytywnego znaczenia całej tej idei. To znaczy nie dawcy nerek, nie niebezpieczeństwo, idea przyjaźni, e, związku, e, trzymania się razem, wzajemnej pomocy. To jest najważniejsze.
Oprócz burmistrza Sanoka finałowym zmaganiom przyglądali się włodarze innych miast.
W zasadzie jestem już na wielu zawodach u was, bo przecież to są jedenaste zawody y, tych wyścigów na lodzie, fantastycznych wyścigów. I chciałbym pogratulować i organizatorom, i mieszkańcom y, za to wszystko, co się dzieje w tym mieście. Dzisiaj Mistrzostwa Świata. Niezwykłe wydarzenie.
Podczas piątkowej części rywalizacji najlepsi okazali się reprezentanci Austrii, którzy wyprzedzili faworyzowanych Rosjan. Trzecie miejsce dla Czechów, Polacy plasują się obecnie na czwartej pozycji. Zawodnicy stworzyli emocjonujące widowisko, ale oprócz efektownych mijanek, biegi były przerywane z powodu niebezpiecznych upadków.
Proszę Państwa, ten wyścig jest prowadzony. Przerywamy go po raz drugi. Przerywamy po raz drugi wyścig numer pięć. Widzieliście Państwo akcję Krzysia Knapa, ale jeden ze Szwedów w kasku żółtym. Jest to Stefan Svensson. Przewrócił się i ten wyścig musiał być przerwany.
Jutro druga odsłona walki o miano najlepszej drużyny świata. Pierwszy bieg o godzinie piętnastej.
T V Podkarpacie kropka P L.